Witajcie. Z tej strony Rutynowy i po raz kolejny witam Was na moim kanale. Słuchajcie, po mojej lewej stronie znajduje się stara, opuszczona już pieczarkarnia, a po mojej prawej stronie P G R, do którego udamy się najpierw. Zapraszam w podróż. Idziemy sobie właśnie do P G R-u, Państwowego Gospodarstwa Rolnego. W tym momencie to jest oczywiście tylko opuszczony budynek. Ale cóż, idziemy zobaczyć. Chodźcie. Mam oczywiście podróż skrócę, ale to jest jeszcze jakieś sto metrów przed nami. Także zobaczymy, co tam się kryje w środku. Dobra, słuchajcie, doszliśmy już do obiektu. Okna są dość wysoko i nie wiem, na ile jest to możliwe, żeby się przez nie dostać. Zwłaszcza, że nie widzę niczego, na czym mógłbym podeprzeć nogi. Ale są jeszcze inne sposoby. Także damy radę. No tak, zamknięte. Także idziemy dalej. Mówię, okno to ostateczność. Nie chce mi się troszeczkę w taki upał wspinać. O, ale tu już jest niżej. I też widzę jakieś szczeliny w drzwiach z tej strony. Także, o, wychodek w razie potrzeby. Tak, drzwi są otwarte. Żadnej kłódeczki, niczego. Dobra, to idziemy szukać. Ojej. Worki. Siano. Co jest? Czy to jest używane w tym momencie? O co tu chodzi? O. Słuchajcie, no mnóstwo siana. Wydaje mi się, że ktoś tego używa. Ale to nie jest prywatne, na pewno nie. Także mamy tutaj do czynienia z tak zwanymi dzikimi lokatorami. <laughs> Ja, słuchajcie, tymczasem szukam wejścia na górę. Bo co chwilę są takie dziury w dachu, w suficie, przez które widać, że można wejść na pięterko, ale nigdzie nie widzę wejścia. Z zewnątrz też na pewno rzucił wam się w oczy balkonik, na którym fajnie by było stanąć. Także idziemy, szukamy wejścia. A już za chwilę, jako że tutaj nie ma zbyt wiele pomieszczeń do oglądania, udajemy się do starej pieczarkarni. Oglądajcie do końca. Gdzie jest wejście na górę? Zakładam, że dziury po bokach miały Przy sobie jakąś drabinę albo coś, dzięki której można było się dostać. Ale tutaj niczego takiego nie widzę, poczekajcie. Jesteśmy teraz jakby w dalszej części i na samym początku. A wejścia na górę nie widać. Tu jest jakby element, którego kiedyś nie było, więc być może. Ale mówię, samego wejścia nie widzę. Zaraz zobaczymy. Nie ma. Nie ma, a być powinno. Słuchajcie, wejścia na górę nagrać mi się nie udało, ale spróbuję wam pokazać w ten sposób. Chociaż nie wiem, czy to sięgnę. Jak? Było tam coś? Teraz spróbujemy z drugiej strony. Byście mieli całkowity obraz. Jest tu strasznie wysoko. I co? Będzie coś z tego? Także okej, słuchajcie. Ja zabieram was w tym momencie do pieczarkarni. Okej? Szukamy. Jest pierwszy budynek, słuchajcie. Pierwszy jakiś murek. Nie mam pojęcia, czego się tutaj spodziewać. Już widzę, że wszystko jest zawalone. Chociaż czy wszystko, nie wiem. Zobaczymy. Tak, są mury. I coś jest, słuchajcie. Także zwiedzamy, badamy. Oła. Ała, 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 ała. Zostałem zaatakowany przez krzaczki, wiecie? I to nie było w ogóle przyjemne. Ale dzięki temu znajduję się w środku To nawet nie jest opuszczona, to jest po prostu stara, już zawalona pieczarkarnia. Ciekawostką jest to, że ten obiekt został mi polecony przez koleżankę. Bardzo cię serdecznie, Olu, pozdrawiam. O, bez jej pomocy na pewno bym tutaj nie trafił. Poczekajcie, włączę jakąś latarkę. O, latarka nie była potrzebna, po prostu trzeba było ustawić jakość. Teraz słuchajcie, co się robi w pieczarkarni? Wydaje się to dość proste, nie? Nie muszę chyba tłumaczyć. Nie spodziewałem się czegoś takiego. Na pierwszy rzut oka zobaczyłem same pozawalane ru- ruiny, mury. A tymczasem zobaczcie, jakie tu są artefakty. Kurczę. Szok. Co ciekawe, ten obiekt znajduje się centralnie przy ulicy, a mimo to w ogóle go nie widać. Jest wszystko dookoła tak zarośnięte, że absolutnie nie ma nic, co wskazywałoby na to, że coś takiego się tu znajduje. Także jestem w bardzo, bardzo duży, dużym szoku. Nie da się tego zobaczyć z zewnątrz. Idę teraz po ulicy, a tam, tam w tych roślinkach, w tych krzakach jest właśnie ta pieczarkarnia. Jeszcze raz dzięki, Olu. <laughs> Zobaczcie tutaj charakterystyczne wzory na ścianach. A jak mówiłem w jednym z moich poprzednich filmów, takie, taki efekt uzyskuje się przy użyciu specjalnego wałka, który te wzory już ma na sobie tak jakby wytłuczone. I malując zwykłą farbą po zwykłej ścianie uzyskuje się taki właśnie fajny efekt. I ciekawe, że zobaczcie, wszystko jest zarośnięte. Ściany są pozawalane. A ta farba jeszcze tu jest. Tak jak są tutaj też pokrzywy, na które muszę bardzo mocno uważać. Jest jeszcze fajny korytarzyk. I wasza miniaturka zarazem. Zastanawiam się, czy nic tu się nie zawali mi na głowę. Ale skoro tyle lat stoi, to chyba nie powinno, co?
Jakiś, jakaś zatoczka taka śmieszna. I wejście, słuchajcie, na dach, także nie ma co wiele się zastanawiać. Wchodzimy na górę. O, ta cegła się rusza, ale nie będzie to problemu stanowiło żadnego. Mogę się podeprzeć statywem elegancko. I jesteśmy na dachu. Nie wiem, czy mogę się po nim bezpiecznie poruszać. Tam jest jakiś domek. Zobaczcie. Taki widoczek ze starej, opuszczonej i zawalonej pieczarkarni. <laughs> Tutaj, nie wiem, czy widzicie, ale przez krzaczki przebija nam się drugi budynek, do którego właśnie w tym momencie zamierzam się udać, tylko muszę się pozbyć wszystkich mrówek, które mam na sobie, bo to jest plaga po prostu. A, dach jest dziwnie miękki, <laughs> słuchajcie. I nie ukrywam, że poziom mojego komfortu jest lekko obniżony, ale dobra. Nie ma co narzekać. Ja postaram się na koniec wam pokazać, jak to wygląda od zewnątrz. Dlaczego ja mówiłem, że nie da się tego zobaczyć. No, naprawdę szok. Barszcz Sosnowskiego. Słuchajcie, ta roślina jest trująca i niebezpieczna, także jeżeli gdziekolwiek zobaczycie tego, takie charakterystyczne liście, to nie polecam, nie polecam tego dotykać, bawić się tym, tak jak rutynowy, który w młodości zrywał te liście i rzucał na rzekę, robiąc sobie z znajomymi wyścigi liści. To nie jest bezpieczne, to nie jest zdrowe i nie powinno się tego robić. Jak wiecie, bardzo często mówię lub pokazuję rzeczy, których nie należy robić. Ja teraz muszę zejść jakoś na dół. Odłożę statyw. Przydałaby mi się kamerka sportowa, wiecie? Na pewno byłoby dużo łatwiej zobaczyć pewne rzeczy, czy gdzieś się wspiąć. O, kamyczek mi spadł na kamerkę. Dobra, to przejdziemy sobie teraz do drugiego budynku sprawdzoną już drogą. I zobaczymy, jak to wygląda. Oj. Okej. Tędy można się przedostać. Wszędzie są, słuchajcie, porozrzucane dziecięce buty. To nadaje takiego um, jakby niepokojącego efektu i klimatu.
Plus takie dziury w ziemi. To też nie jest coś, co dodaje mi pewności siebie. Ale nie ma co. Szukamy, zwiedzamy, eksplorujemy. Nie wiem, czy zauważyliście też, ale ten film nagrywam z poziomu telefonu na gimbalu, jako że aparat, którego się ostatnio, że tak powiem, dorobiłem, nadaje moim filmom efekt takiego trzęsenia się kamery, który w teorii da się usunąć w postprodukcji, aczkolwiek kosztem dwudziestoprocentowego przybliżenia, przez co nie widzicie wszystkiego tego, co ja. Także dajcie znać w komentarzu, czy wolicie filmy nagrywane tą metodą do momentu, aż e, dorobię się jeszcze gimbala do aparatu, czy jednak wolicie lepszą jakość kosztem trzęsących się rąk. Dajcie znać, co myślicie. Może macie jakiś inny pomysł? Może chcielibyście więcej przebitek, więcej takich ujęć z daleka, timelapsów. Dajcie znać, bo to właśnie wy we współpracy ze mną tworzycie ten kanał. To nie jest tak, że wszystkie pomysły, czy, czy obiekty, czy wszystko, co robię, jest tylko i wyłącznie moją inicjatywą. Ja zawsze biorę pod uwagę wasze zdanie i staram się jak najbardziej do niego dopasować. Bo nawet jeżeli robię to ja, to robię to dla was. Aha, pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcja i dzwoneczek, nie? Dobra. Słuchajcie, obeszliśmy już wszystko. Także zostawiamy pieczarkarnię i zapraszam Was do podsumowania.
I tak, moi kochani, dziękuję Wam bardzo serdecznie, że wytrwaliście ze mną aż do tego momentu. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji i oczywiście dzwoneczka, żeby zawsze być na bieżąco. Wiecie, wtedy dostajecie powiadomienia i tak dalej, nie? Także widzimy się za tydzień w sobotę. Być może wiatr nie będzie tak rozwiewał mi włosów. <laughs> Do zobaczenia. Piona!